For the Emperor!
Witam serdecznie. Zaczynamy kolejny odcinek z Warhammer 40 000 Boltgun. Startujemy z drugim rozdziałem. Zmienia nam się troszeczkę klimat. Mamy takie tereny pustynne, spaczony kanion, 6 sekretów do zdobycia, poziom trudny. Odłomek jest w swego rodzaju skarbcu w kanionie. Odszukaj ślady obecności Imperium i odnajdź drogę do środka. Miej się na baczności, heretycy z pewnością będą blisko. Jak widzicie, troszeczkę nam się tutaj otoczenie zmieniło. I fajnie. Ej, co się dzieje? A! Żabolce. Kurde, jakie ciężkie te ropuchy. Matko. Albo ten boltgun taki słaby. Albo te żaby takie mocne. Tu też jeszcze było jakieś przejście. Granat, granat, granat. Tutaj się fajnie sprawdza tu. Dobra, mamy pierwszy sekret. Smoczy ogień, boltgun 60 naboi. O kurde. A ty co mnie straszysz? Gdzie co, ja bym tutaj sobie to zebrał chyba, bo nie będziemy tutaj wracać przecież. 4 strzały tylko. W dół idź, w dół idź.
Oh shit. Ale tu nic więcej nie ma. Dobra, wskakujemy. Oh shit. Kurczę, mam wzmocnioną broń. I tej żabie niewiele robimy. Shit. Chociaż może mi się ta amunicja wzmocniona skończyła, już nawet nie zwróciłem uwagi. Full, wszystko full. O kurde, wzdęty dron. Jaki skurwaniec wytrzymały. Na 7. poziomie. Ale łatwy do zabicia, bo te jego strzały są przewidywalne i łatwo je uniknąć. Niemniej jednak, jak takich będzie więcej, to może być różnie. Dobra, tu mamy granaty. Pytanie, czy ja tutaj mogę zejść na dół? Oj, oj. To co, nie wiem, czy ja dobrze poszedłem. <clears throat> Tego na razie nie będę zbierał, bo... Ajajajajaj. Chociaż tutaj nie przejdziemy. Chyba. Cholera, tam nie przejdziemy. Chyba że tutaj damy radę wskoczyć na to. I tam? Nie. Chyba się kuźwa nie da tam skoczyć. Idziemy tu. Beczki są naprawdę przydatne. Powiem wam, że dają radę. Zadają dużo obrażenia. Ten obszar też wybuchu jest...
Dron? Nie, żaba. Ropucha. Jakie obrażenia zadajemy jej niewielkie. Kurde. Dwie, trzy takie i pewnie miałbym przesrane. O, proszę. Sekret numer 2. To może tu? Kurde, bela lebala. Z dwóch stron mnie atakują. Okej, uciekłem. Spokojnie, spokojnie. O kurde. Bo się przemienił. Jakiegoś wybrańca, czempiona. Amunicji nie mam. Fantastycznie. Ja pierdziu, amunicji nie mam. Nie mam broni, nie mam czym strzelać. Holender. Oh shit. No i co teraz? Amunicja do tego maksymalna, ale nie mam broni. Ej, no nie będę przecież ładował z piły łańcuchowej. Shit. O, wrócę się już po ten pancerz jeszcze. O kurde, bym spadł. Ej, no kurczę, trochę kicha. A tu wracamy się z tej strony, dobra. Ja granaty mam jeszcze ewentualnie, ale to kurde pieczone.
A i tam jest sekret. Z tego co widzę. Ale po co ja tu się wracam? Aha, żeby tutaj wejść. Dobra. No ten sekret by się przydało zdobyć. Aha, tu jest potrzebny klucz. Ej, jak to zdobyć, ten sekret tam? Chyba wiem jak, musimy przejść z drugiej strony. Użyjemy tutaj... Czekajcie, bo to jest coś... To nie jest... To nie tutaj. Ja pierdziu. Ej, gdzie ja jestem? Moment, bo się zakręciłem. Chyba tutaj trzeba iść. Okej. Nie mam amunicji, to najgorsze. Tu. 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 Tu, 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 tu. Tak, tutaj jesteśmy, dobra. Wszędzie jest potrzebny klucz czerwony. Tu jest amunicja chyba. Dobra, mamy shotguna. Strzelbę. Poczekajcie, bo ten sekret tutaj gdzieś był. Ładuj tą broń. Też ładuję. <laughs> Dobra. Czekajcie, bo sekret tutaj był do zebrania, a ja go nie zebrałem. Mamy 2 na 6. Ja tutaj chyba widziałem przejście. No właśnie. O, jest. Dobra.
3 na 6. Mamy klucz, to będziemy mogli potwierać te przejścia. Ło! Cały magazynek poszedł na jednego ropucha, cholera. Straszna chujnia. Kurde, jaka ta mapa jest olbrzymia. Aha, bo to jest chyba z drugiej strony to przejście. Tak, to jest z drugiej strony, tutaj byłem. Okej. Czy jakby dwie ścieżki mamy. A tu co jest? Ropucha plagi. Wystarczył jeden. Vortex Granadę. Mamy 4 na 6. Co to za muza?
Czekajcie, bo tutaj jeszcze chyba zejdziemy sobie na dół. Może zrobimy surprise'a. Średnio wyszło. Można było z tego użyć. Mnie straszy. Aha, to jesteśmy tutaj z drugiej strony, na górze. Kurde, pieczone. Wiemy chyba Vortexa. A, dobra. W sumie to się średnio opłacało, no. O! Kurwa, sekret. Czekaj, bo tam widać na górze. A tu mamy iść, dobra. 5 na 6, jeszcze jeden. A jak tam zabójstwa? 100% mamy? Ej, czy mamy 100% zabójstw? To już koniec? A może to 100% to koniec? Nie, usuń heretyków. Ta broń jest dobra, tylko trzeba uważać, żeby samemu się kuźwa nie zabić.
Ajajajajajajaj. Ja się wkręcam w gówno w przeręblu. Tutaj gdzieś jeszcze jest jeden sekret. <clears throat> A, tutaj. Dobra, mamy to. Jak tam zeskoczyć? Cholera. Proszę. To się nam przyda. To już zostało tylko 8 sekund. Ups. No nam się przejście otwarło, ale mamy 97% zabójstw.
Już nie wiem, czy te zabójstwa wchodzą w skład jakichś tam osiągnięć na Steamie, nie sprawdzałem. Na pewno sekrety, to tak, ale zabójstwa to nie wiem. O, 100% mamy, dobra. Chyba zbliżamy się do końca. Dziwne to jest, powiem wam szczerze, bo 100%. A, tu były beczki jeszcze, aj, można było to wykorzystać. Dobra. Koniec, mamy wszystko. No te rozdziały są takie w sam raz. Nie za długie, nie za krótkie. Na jedno posiedzenie. Zrobiliśmy wszystko. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Zostawcie łapeczkę w górę i suba. Cześć.